Hejka, z tej strony Magda i witam was w drugim odcinku z serii Kangurek Kao Runda druga. Dzisiaj yy, czeka nas ucieczka przed wielkim i groźnym niedźwiedziem. A jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, kliknijcie u góry, także was przekieruję szybciutko. A my co? Nie ma co dłużej czekać, co? Uciekamy przed nim. Dobra, biegniemy. Co ma być, to będzie. O matko. A! Moje dukaty!
Jeszcze jeden etap.
Jesteśmy...
Tym razem będzie trudniej.
Jeszcze jeden etap.
Nie zapomnij o checkpoincie!
Dobra. Dajemy drugi etap. Biegnij, Kao, biegnij! No. Szybko, szybko, szybko. Jest już za, tuż za nami. K O, K O. <gasps> Woda! O nie! O nie! Gdzie mam biec? Spadłam. Czy to wszystko? Uciekliśmy za przed niedźwiedziem za pierwszym razem. Juhu! Myślałam, że to będzie troszkę trudniejsze, ale jednak łatwo poszło. Co tu mamy? A, naciśnij przycisk akcji. Jeszcze muszę rozmawiać z tobą.
Aby rzucić bumerangiem, naciśnij przycisk rzutu.
Mhm.
Pamiętaj, że nie możesz mieć ich więcej niż dwadzieścia. Aby ułatwić sobie celowanie, przytrzymaj przycisk celowania.
Dobra. Walnie mnie. O nie, sama się utopiłam. O nie, one wstają, ja muszę szybko iść. Szybko idę.
W ścianę. W ścianę, Kao, ty nie musisz rzucać. O nie. Dobra. Za nami. O nie, ten szerszeń tu lata. Walimy dzwona. Zbieramy, co jest do zebrania i pukamy w drzwi. Może tu jakiś bober ma nam coś do powiedzenia. Bober? Nie, jednak nie ma. Nie ma żadnego bobra. Bomba! Ach, te bomby niesforne. Co teraz? Odejść ode mnie. Ała, no co wy? Oszaleli jeden z drugim. O nie, jeszcze ten. Ten gostek. Paca mnie. Jaki dumny z siebie.
Kao!
O, tu jest bober, a ja mu pukam do chatki.
Biegnij za mną!
Poczekaj, muszę zebrać monetki. Gdzie ty jesteś już tam? Halo! Już się z tobą rozprawię. Tu mogę gdzieś wejść? <gasps> Mogę tu wejść. No, wbijaj Kao do góry. Szybko. Bo bober na nas czeka. Ale rzeczy tu mamy. Wow. O Jezus. Prosto do lawy. O nie, i <laughs> prosto do wody. Posikam się. O nie, bomba. Same jakieś przeszkody tu na nas czekają.
Kao! Biegnij za mną!
Biegnę. Biegnę, nie oglądam się za siebie. A idź ty.
Tam już u góry tego nie będzie, nie? Jak zebrałam? Mamy dzwona w końcu. Gdzie on odleciał? Co tutaj musimy robić? A, szyszką w te żołędzie. Dawać szyszkę. Jeszcze jeden. Juhu! Jest ten gostek. Czemu tam nie było dzwoneczka? Au!
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
Proszę bardzo. Przy zbieraniu kryształów? I teraz będziesz tutaj tak stał sobie? Uciekaj stąd.
O, nie! No, co ty robisz, Kao? Życie ci niemiłe? Nie wierzę po prostu. <laughs> Dobra, bo ja nie wiem, ile ja mam żyć. A nie chcę jeszcze raz tego przechodzić od początku. Nie! Dobra, jestem. Dobra. Uff. Tak dziko skaczesz, Kao, że... Nie wiem, co ty robisz. O, już na nas czeka ten dziadyga. Masz po łbie. Bomba! Coś jeszcze tu jest? Kryształki. Gdzie lezie? Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj. Siema, Boberek.
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
Okej. Nie mogę. Dynamit. Jezus. Dobra, po kolei. Co ja mam robić tu? Może ten dynamit musi tu przybiegnąć za mną i to rozwalić swoim wybuchem. Ale jak on się obijał wszystko, to jak?
Gdzie ja idę? Mogę tą skrzynkę yy, na przykład... Ałała, zaraz umrę. Mogę ją popchać? Umarłam. Umarłam na amen. No i patrz. Ja nie wiem, jak tam wejść. Ałała, no. Dobra, chodź, biegnij za mną. Tylko się nie rozbij o nic. O, w końcu. Ale mnie wystrzeliło. Dwóch dukatów nie zebra... Nie, nie jak dwóch. Wszystkie te, wszystkie kryształki, gwiazdek też nie wszystkich. No dobra, następny poziom. Wielkie drzewa.
Kao!
No przecież widzę. Muszę najpierw się rozprawić z tym gostkiem.
Kao! Tutaj!
Pię, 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 pię. A ja gdzie mam iść? O, dziękuję. Jezus. Wyskoczyło. Wyskoczyło. Kao wydał bardzo dziwny z siebie dźwięk. Nie wiem, co on tam przeżywał.
Tutaj! Pomocy! Kao! Tutaj! Pomocy!
O, o. Dawać mi most. Dobra, to coś będzie we mnie strzelało. Teraz proszę... Okej, mam dzwonek. Tu coś jeszcze jest? Nic nie ma. O nie!
Giń. Zaraz pewnie jakaś bomba będzie, bo by było za pięknie. Uuu, skrzyneczka. No w końcu wróciła mi normalna kamera. Nie, chyba nie jeszcze. Sprężynka tutaj jest. Nie bez powodu. Fajne to było. Podobało mi się. Tam celuj, gostek. To się rusza. Nie wiedziałam, że to się rusza. Muszę wszystkie y, strącić. I szybko iść. Teraz. Dobra. Jakie dźwięki on wydaje okropne. No. Nie wpadnij tam. Będziemy skakać po chmurkach. Zawsze jak byłam dzieckiem, to chciałam skakać na chmurze. Uh! Czemu tamta zniknęła? Oj, mnie przygniótł tym swoim młotem wielkim. O, jakie krzesełko. Tam jakieś bombary. Bombary? Bomby spadają. Pszczółko, a co ty byś chciała od nas? O, troszkę mi tutaj... Hmm. A, ty mi tu otworzysz drzwi. Super, dziękuję. O!
Tam mam wejść? Nie. Co tu się będzie działo następnie? Biegnie ktoś. No i znowu dostałam z tego młota! Jest za spokojnie. Dzwoneczek.
Weź latający hełm.
Mhm.
Podczas lotu naciskaj szybko przycisk akcji, aby się unosić.
Szybko. pięćset. Patrz, przeczytałam powiadomienie, że zebrałam pięćset y, monet i spadłam przed samym wejściem. Tup, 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 tup. O, bomby, bomby. <gasps> Co jest? Czy to pęka po pewnym czasie, czy... Nie wiem. To są jakieś pajęczyny. Tam czy ty? Ała, ała! Jeszcze raz. Bomby.
Dobra, bo wszystkie bumerangi stracę. Kryształki. Coś tu jeszcze jest? Pojechało beze mnie. A! Fu, pająki, nie. Proszę, tylko nie pająki. Dum, dum. Chyba w te balony, tak? Rozumiem, że mam strzelać? Okej. Okay. <gasps> Dobra, najpierw muszę tu to sobie ustawić, bo potem będę celować w tamto. Dobra. Jeszcze to. Jeden. <laughs> Gdzie ty rzuciłeś tą szyszką? No i możemy iść. Czeka już na nas gagatek. Nic nie możemy zostawić. Teraz możemy iść dalej.
O! Nie! To bolało. O, dziękuję za serduszko. Prosto na to wjechałam. Ciężko się steruje na tym. Kryształek, który jest bliżej. Nie wiem, chyba równo są. To jest dobre, bo mogę sobie ustawić, gdzie chcę skakać. O, hejka, Bober.
Witaj, Kao. Z pewnością jesteś zmęczony po długiej podróży.
No, jestem.
Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce, gdzie będziesz mógł spokojnie odpocząć.
Poszedłem spać. No dobrze. Zobaczmy tylko, jaki będzie jeszcze następny. Patrzcie, wszystkiego po jednym mi zabrakło. Nie wiem, gdzie zostawiłam. Spływ. Kolejny poziom jest spływem.
Kao, Kao, obudź się, już czas.
Kao odpoczywa.
Na końcu rzeki znajdują się wrota do jaskini złego szamana. Ale uważaj, rzeka jest pełna pułapek i przeszkód. Życzymy ci powodzenia!
Dzięki, Bobry. A my pójdziemy do tego złego szamana już w kolejnym odcinku, także ja się z wami żegnam w tym miejscu. Tutaj Kao się wyspał, tu sobie rybki pieką i dajcie znać koniecznie w komentarzu, co myślicie o tej części Kangurka Kao. Czy wam się podoba? No i zostawcie łapeczkę. Pa, buziaki!